Dawaj, ja wpadnę najpierw do Dawida, a potem do ciebie i do Dagi.
Dobra. Ale ona patrzy, że jak będziesz mnie dymał?
No.
Stary, ja mam tak od tych hemoroidów, że ja bym nie wiem, czy to zniósł. Ale jak ja sobie czopka wsadzam w dupę, to mi staje więc stary, jest bardzo prawdopodobne, że mam korzenie od Shimano, wiesz?
Otrzymano. Żebyś deala nie dostał zaraz.
Ja myślę, że jestem w 15% biseksualny.
No git, tylko jeszcze poinformuj Kierasa o tym, co będziemy robić.
Słuchaj, nie musi wiedzieć, tak? Załóż tą maskotkę moją tutaj, człowieku.
Jabłko, jabłko.
Jabłko, no. Jabłko weźmiemy. Jabłko, jabłko i tyle, no.
Ej, Dawid.
W genach mamy coś, czego nie ma nikt inny. Zjeżdżają do nas z wielu świata stron. To dobra wódka i
Rozbijmy to na części. No na pewno w genach ma coś, czego inni nie mają. Ale czy to jest ważne? Czy to jest ważne? Brawa dla całego zespołu.
Mniam, mniam. Wylizałbym cię i Mniam, mniam.
Wolisz, jak partner podczas stosunku się nie odzywa, czy jak mówi sprośne rzeczy?
Wolę, żeby się nie odzywała, bo dostanie w pysk i tyle będzie.
Wolisz, jak
Trzeba i sprzedać kilku typów. Ranga na komendzie rośnie od tych sprzedawczyków. Bez kitu.
No, trzeba by było troszkę to dopracować.
Śniło mi się, że poszedłem na
To jest pyka? Kurwa, nigdy nie widziałem, jak pyka wygląda. A grałem z nim kurwa z 400 razy.
gastroskopię i kolonoskopię do prywatnej
Kurwa, chłopie, miałeś rurę w dupie? No najpierw bandura, który chce dostać kurwa w dupę, tylko ma hemoroida i boi się, że mu wybuchnie. Teraz co wy robicie w tym bungee, kurwa? To jest jakieś bungee bez bungee, no tak, kurwa, bez gumy wszyscy lecą, no ja no.
kliniki, zapłaciłem 3000 za wszystko, uśpili mnie i podczas gastroskopii były jakieś te rezydenci, czy jak się to nazywa, tacy początkowi lekarze, którzy rozpoznali mnie, że jestem od chłopaków z Bungee i nagrali TikToka z moją otwartą dupą i rurką w dupie i nagrali TikToka ze mną, że kurwa pyka 9,7 kurwa na gastroskopii. Ja ich podawałem do sądu kurwa i walczyłem o odszkodowanie. I jeszcze pamiętam, że dzwoniłem do Babela, żeby mi dał jakiegoś mocnego prawnika, bo praktykanci nagrali TikToka z moją otwartą dupą kurwa na gastroskopii i muszę
Co ty pisze? Co? Nie. Tak szczerze, nigdy bym w to nie uwierzył, gdyby nie to, że moi widzowie wysłali mi TikToka, którego nagrali, kurwa, jak byli rezydentami i akurat jeden ziomek od Bungee Leżał tam z otwartą dupą, no. Gdyby nie to, stary, to nigdy w życiu bym nie uwierzył w tą historię. Tylko <laughs> nie wiedziałem, że to opykem. Wyglądało bardziej jak mork, ale wiecie, odbyty mi się mylą czasami.
Chciałem być szefem, a chyba muszę wypać. Błagam, poratujcie mnie dziś cashem. Po alkoholu nie stoi mi prezes. O, we łbie się do tych wchodzą moje teksty, bo mam schizofrenię. Z Dave'em lecę tango na parkiecie, a w mojej mordzie rano znowu desert.
W końcu prawdę nawinął.
Chciałem być szefem, a chyba muszę wypać.
O.
Błagam, poratujcie mnie dziś cashem. Po alkoholu nie stoi mi prezes. O, we łbie się.
Sędziny i policjantki. W małolatkę wjechałem jak w nowe Nike.
Czemu on się tak k***a skrada, taki k***a przyczajony jest? O. I typ się zapytał, gdzie ona to ma. No kurwa, w torebce, kurwa. O, ja kupiłem byłej, raz się pobawiłem i się rozstaliśmy. <laughs> Stary, przegrałeś z pilotem.
Impra u Ani, wszyscy tu już na Ani, impra u Ani. Anka.
Ja się cieszę, że niektórzy są wnuczkami i kompromitują swoje babcie w internecie, że się tak śmiesznie ogląda. Streamerem roku zostaje piękny i boski Sergiusz Robert Bonaventura Górski. Jest to dla mnie mega specjalna chwila. Specjalnie wąsa wyhodowałem, żeby wszyscy mogli dostrzec i podziwiać to bóstwo, jakim jest Górski Sergiusz. I wiele osób się zastanawia, co bym zrobił, jakbym nie wygrał. Myślę, że już się tego nie dowiemy. W końcu jakieś ładne edity o mnie robią. Dobra, to jak byłeś łysy, to przesada jest. Dlaczego? <laughs> Byłem zajebiście łysy, stary. Byłem zajebiście łysy. Zazdrościsz mi, że mam ładną głowę.
Adam Gessler, tu się grzeje Magda Gessler.
Magda.
<laughs>
Tu się grzeje Mateuszek.
Mateusz.
Wizualnie najbardziej mi siedzi na tę chwilę chyba Adam.
Adam, Madzia i tłusty Mat.
Gessler.
O. Ja co z nim jest nie halo?
Czekaj, bo oni jeszcze nie wiedzą.
Nie, nie,
Czekaj, bo oni jeszcze nie wiedzą.
Wymień trzy rzeczy, których od dzisiaj nie rozumiesz.
Do dzisiaj.
A, do dzisiaj nie rozumiesz. Nie rozumiem telefonów, bo patrzcie, jakby jak my możemy gadać z kimś, kto jest w Chinach na przykład, albo gdzieś, wiecie, na drugim końcu świata. Albo to, że właśnie samoloty latają, jest taka wielka, wielka maszyna, ciężka, kurde, kilka ton waży, albo nawet kilkadziesiąt ton, a ona lata sobie w powietrzu. I to, co mnie najbardziej jakby zastanawia, to jak statki pływają po wodzie. Wymień trzy rzeczy, których od
No w sumie racja.
Sorry, what were you saying?
You need to walk your dog on a lead?
I don't have a dog.
Yes, you do.
No, I don't.
Well, you do now.
Oh my. Sorry, what?
Słuchajcie, ogólnie testuję napój nieuczesanej i zobaczymy, jak to smakuje.
Why does everybody ask me if I'm Latina? Isn't it obvious?
Latina mami.
Wyobraź sobie, że się kurwa pierdalasz taki tankowiec. O tą kurwę rozbił się Titanic. Jak nurkowała kurwa. Mhm.
Spectacular, give me 14 of them right now.
Really?
Mm-hmm.
Do you know what?
Spectacular, give me 14 of them right now.
Really?
O, Hobby Horsing. Mówiłem wam kiedyś, mogliście mi kurwa zapłacić i bym nagrał TikToka z Hobby Horsing.
No to jest niesamowite, że 12 dni Maciek na Twitterze może mi napisać, że jestem kur... nie? Stary, nigdy by mi tego nie powiedział w twarz. Przecież, wiesz, jeden mój liść go zabije.
Bo ja pojedę do ciebie normalnie teraz i wylizałbym ci tak ci, że skapałoby ci...
Ty humorist?
Kapałoby ci z obydwu stron z ci.
Trzymać swoich zasad.
Nagle się zasad trzyma, jak on nie umie dietę utrzymać 3 dni.
Co? Co? Co?
Ziomek tu dobrze napisał. Only pain, no gain. <laughs>
Muszę ten cement zmyć z ciebie, czy co to ten proszek jest taki cały. Zobacz, aż woda siwa, kurwa. Trzeba było się w ogóle bardziej uciekać z domu. A sierp. Żeś chciało, to cierp ciało. Zachciało ci się pudrować. No.
O,
Teraz będzie prysznic.
Tak zwana polska mama.
Muszę ten cement zmyć z ciebie, czy co to
Mnie to tak to jest jakby moja matka mówiła do mnie. Może ma 30 lat, ale za to je jak dwie osiemnastki.